Hej, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku będziemy podbijali twierdzę podwodną, tak jest, czy wykluje się? Jest, mamy kureczkę. Idziemy się przespać i idziemy podbijać. Tutaj jeszcze tylko wyjaśniamy typa, wyjaśniamy delikwenta, dobrze. O Jezu, jeszcze ten mnie tu napada. Ło, ty lamusie, dobra, nie ma typa. Teraz tylko przekopujemy się do tajnej bazy, kto nie oglądał, warto nadrobić, bo robiliśmy tutaj właśnie tajną bazę. To łóżko jest źle. Powinno być tutaj o jedno piętro niżej z uwagi na to, że po prostu będziemy się dusili, tak jak w domku lotniskowym. A tego byśmy nie chcieli, więc dlatego właśnie sobie... O, dziwny bug, ale udało się zasnąć, więc idziemy spać. Tutaj odkładamy to i co by nam się mogło przydać na właśnie tą podróż, znaczy podróż to jest w zasadzie tuż obok. O, bagnęło się nam, dobrze, że nie ma. I dzisiaj tak, to bierzemy. My tak mało mamy rzeczy. Aha, i może weźmiemy bruk, że jak coś, to żeby się zabudować. Okej. My sobie... Na pewno bym chciał dzisiaj pożyczyć od Limonki... Na pewno chciałbym pożyczyć od Limonki dzisiaj ten drewniany jego kozacki miecz. No po prostu chciałbym pożyczyć go, bo nim będziemy właśnie podbijali, bo to jest naprawdę bardzo dobry miecz. Co z tego, że właśnie drewniany. Zachęcam do wbicia na mojego Instagrama d_kaktus. Okej. Który to był miecz? To ten? Nie. Może ten. O, tak, to jest ten miecz. Bierzemy. Oddam Anin, bo ty masz go niezużytego, ale w sumie to się łatwo naprawić, ale nie masz kowadła, dobra. Naprawisz go sobie, naprawdę. Idziemy po łódkę i idziemy podbijać tą... Podbijać, to tak dziwnie brzmi. Jeszcze dzisiaj może w tym odcinku pojedziemy zobaczyć tam, bo tam coś, wydaje mi się, że tam coś jest. Pewien nie jestem. Nie pamiętam, gdzie dałem łódkę w poprzednim odcinku, ale chyba gdzieś tu właśnie dawałem ją. Nie ma? Dziwne. Dobra, nie wiem czemu nie ma.
Nie no, patrzcie, tam coś ewidentnie jest. No nie wiem, co to jest, ale... Dobra, płyniemy tak, jak teraz. To chyba było w tamtym kierunku, ale nie jestem pewien, muszę się upewnić. Możecie napisać, czy lubicie eksplorowanie takie pod wodą na przykład. Tutaj mamy już topielce na start. Jezu, wypłynąć trzeba, wypływać, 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 dobra. I to nie wiem, czy to jest trafa, czy to jest... Wiecie. Nie. Takie coś, takie lampy się nie respią same z siebie. Więc chodzimy na dno. Mamy coś. Trzeba teraz szybko tutaj zobaczyć, czy nie ma skrzynki przypadkiem. Nie ma skrzynki, wypływamy, wypływamy. Czemu ja mam tak mało serduszka? Jezu, to jest głęboko, nie da się szybciej wypłynąć. Nawet nie mogę zjeść. Tej potki nie chcę marnować, bo ją mam od wiedźmy. Mamy skrzynkę, coś jest, coś jest, coś jest. Naprawdę. Wypływamy, wypływamy. O, tak się szybciej wypływa. Dobra, jesteśmy. Ciężko się to podbija, naprawdę ciężko. Tam coś mam, obstałem, że może być. Tam mało tutaj, ja myślałem, że to będą jakieś bardziej, nie wiem. Miałem nadzieję chociaż na jakiś, nie wiem, lapis czy coś w tym stylu. Ale tutaj też mamy. Mamy mapę mam mapa skarbów, dobra. Wypływamy, wypływamy, wypływamy. Dobra. Płyniemy, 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 płyniemy. Udało się. No i myślę, że to jest jakby już podbite nawet, tylko ja bym wziął tą jedną magmę chcę. I wypływamy. Dobra, możecie napisać, czy podbijaliście kiedyś podwodną świątynię, wiem, że... Znaczy to jakby nie jest podwodna świątynia, tylko to jest, wiecie... To jest w ogóle statek, do którego się wybierzemy w następnym odcinku. W ogóle jakby no to jest to oczywiste, że jakby to nie jest świątynia, tylko to jest ten, wiecie, ten spawn topielców. Ale jedna osoba chciała, żebyśmy coś zrobili z czymś wodnym, więc... O właśnie, delfin mnie napędza, więc właśnie wybrałem sobie to. O, delfin na lądzie. Patrzcie, delfin. Czy można go jakoś oswoić? Czekajcie, ja chcę delfina.
Coś się bugnęło, dobra. Jest takiego delfina. My go oswoimy. Nie wiem jak, ale oswoimy. Mamy delfina, ludzie. Tylko on nie potrzebuje wody przypadkiem. Może my mu damy wodę. O, ale fajnie byłoby mieć takiego delfina w bazie. Nie, to by było super. Mamy delfina. Nie wiem, ile on tam ten da, ale w ogóle gdzie jest limonkowo? Jeszcze limonkowa nie ma, dobra. Myślałem, że to jest na limonkowie. Dobra. Ej, ja nie wiem, zgubiłem się. Ej, lol. <laughs> Nie ma. To jest chyba limonkowo. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale limonkowo jest chyba gdzieś tam, mi się wydaje. Gdzieś tam, no. To są kordy właśnie. Nie pamiętam w ogóle jakby kordów. W ogóle wpierw ogarnijmy sobie tą podwodną świątynię. Co to w ogóle jest? Tu też jest jakiś tych topielców, ale dobra, trudno. Nie wiem, gdzie jest limonkowo. Tam chyba. O tam chyba. No mamy naszego delfina. Dobra, pamiętam kordy. Jak coś tam mi możecie przypomnieć w komentarzu pod następnym odcinkiem, jakbym nie pamiętał. Tam mamy ten statek. To chyba tam jest. Wydaje mi się przynajmniej. Okej, słuchaj delfina. To jest limonkowo, czy to nie jest limonkowo? To chyba powinno być limonkowo. To musi być limonkowo. Dobra, tutaj trochę trzeba zjeść. O, lodowiec! Lodowiec, lodowiec. Ciekawe, czy w ogóle limonka wie o tym lodowcu. Bo mi się wydaje, że może nawet nie wiedzieć. A ja nie ukrywam, chciałabym znaleźć limonkowo, bo nie wiem, gdzie jest limonkowo. Nie, limonkowo jest gdzieś tam, na 100, jak 150 gdzieś jest tam. Tam w ogóle mamy lodowiec, więc wiemy, że mamy lodowiec. Będziemy mogli kiedyś sobie na niego przylecieć. Przypłynąć w zasadzie. Tutaj mamy jeszcze delfina, ale nas napędzasz, dzięki ziomek. No, delfiny, co jest? To jest limonkowo. Jest! Znaleźliśmy limonkowo, dobrze. Mamy limonkowo. Dojechaliśmy. Dopłynęliśmy w zasadzie. O, jest, jest, jest.
Przydałaby nam się łódka w sumie. Tylko nie wiem, gdzie jest właśnie. Ciężko mi teraz stwierdzić. O, tu jest nasza łódeczka. Się zawieruszyła. Idziemy od razu. Myślę, w tamtym kierunku płynę. Jesteśmy w naszej łodzi. W naszym Titaniku. I Titanic przez świat. Jedziemy. Płyniemy. Dobra. Polecam zostawić na tym kanale suba, lajka. I wiecie. Fajnie będzie. Suba, lajka, fajnie będzie, naprawdę. O, widzicie, tam coś takiego dziwnego jest. Dobra, tu mamy rafę, więc kiedyś nawet rafę będziemy mogli sobie ogarnąć, jakbyśmy chcieli. U nas, wiecie, na Rowanimi w tym stawie takim dużym. Co to jest? Czy to jest jakieś coś rzadkiego, czy co to jest? Co to jest? Co to jest? Co? Tu jest jakiś skarb. O, magma, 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 to sobie bierzemy. Będziemy mogli sobie oddychać pod wodą. Jej. Tu w ogóle jest jakiś skarb ukryty, czy tutaj tak się... Tu w ogóle tutaj coś jest, czy to tak tylko... Nie, ja obstawiam, że tu będzie jakiś ten... Jakaś skrzynka z czymś, nie wiem, może... O, dobra, nie chcę mi się tego... Nie wiem. Wygląda to dziwnie. Możecie dać znać w komentarzu, co wam to przypomina. My sobie jeszcze tutaj skopiemy w sumie... O, to się nie kopie. Czy kopie? O Jezu, jak to się wolno kopie. Nie, tu się kopie tak jak bedrock łapką. Nie Jezu, nie bedrock, tylko bruk. Nie, z tego nic nie wypada chyba. No, więc dobra. Jeżeli... Uuu, stateczek. W sumie. A zajrzymy, a dlaczego, nie? Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Statek w rafie, czajcie? Czajcie bazę? Tu coś jest? Dobra, wypływamy, bo nie mam tlenu. Niech tutaj nam się ten... I zobaczymy, co w nim jest. Tu coś jest, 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 jest. Tu będzie. Jest, mamy. Tylko to. Wypływamy, wypływamy. Dobra. Nie lubię eksplorowania pod wodą. Jeszcze się nawet noc zrobiła. Ale wiecie, czasem warto. Tutaj chyba nic nie ma.
No i tam, no. Co tu dużo gadać, no. Po prostu my sobie tutaj, bo chcę zakończyć odcinek i patrzcie, jak będzie ładnie zakończony odcinek. Widzicie? Jeżeli spodobał wam się ten odcinek, zostawcie suba, lajka na tym kanale i co? Do następnego. Elo.